Ruszyła kampania informacyjna pod nazwą Prawa przez cały rok, która rozpowszechnia wiedzę o obowiązujących przepisach prawa pracy i zabezpieczenia społecznego w krajach, do których wybierają się pracownicy. Promuje ją między innymi Powiatowy Urząd Pracy w Tarnobrzegu. Zgodnie z danymi raportu Komisji Europejskiej każdego roku nawet osiemset pięćdziesiąt tysięcy obywateli Unii Europejskiej podejmuje pracę sezonową poza swoim krajem pochodzenia. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wśród krajów wysyłających pracowników pięćdziesiąt osiem procent przemieszczających się osób pochodziło z Rumunii, Polski, Włoch, Portugalii i Bułgarii. Otwarte granice i możliwość wyjazdu to dla wielu poszukujących pracy szansa, ale jednocześnie duże zagrożenie. Niepewne warunki pracy i życia, oszustwa czy nadużycia zdarzają się często.
Niedawno powstała instytucja, która nazywa się Europejskim Urzędem do Spraw Pracy. Promuje taką kampanię, która ma pomóc tak jakby wszystkim pracownikom sezonowym, którzy korzystają z różnego rodzaju ofert pracy na terenie całej Europy, żeby mieli możliwość zapoznania się z warunkami pracy, warunkami pracy w innych krajach na terenie Unii Europejskiej oraz są promowane tak jakby informacje dotyczące tak jakby sprawiedliwego, sprawiedliwego funkcjonowania tych pracowników, żeby takie same prawa mieli pracownicy sezonowi, jak i pracownicy, którzy pracują na stałe w danych, w danych krajach.
Na różnego typu zagrożenia szczególnie narażeni są młodzi ludzie, dla których taki wyjazd to niejednokrotnie próba podjęcia pierwszego sezonowego zatrudnienia. Zarówno oni, jak i pozostali pracownicy swoją decyzję o rozpoczęciu pracy powinni poprzedzić zapoznaniem się z informacjami o warunkach życia i pracy w wybranym kraju. W tym może pomóc funkcjonująca od wielu lat sieć EURES, czyli Europejska Baza Ofert Pracy.
Sieć EURES to jest taka sieć, że tam tak jakby są sprawdzeni pracodawcy. Można sprawdzić dostępne oferty z różnego rodzaju tak jakby krajów europejskich plus czterech krajów: Liechtenstein, Szwajcaria, Norwegia i Islandia. Tam jest ponad trzy i pół miliona ofert pracy. One są dostępne tak jakby z każdego kraju można, można na tą stronę wejść. Link do tego, do tego, do tej sieci to jest eures kropka praca kropka gov kropka p l i w tej chwili tak jakby ponad trzy i pół miliona ofert pracy ze wszystkich krajów unijnych jest tam dostępnych.
Korzystanie z usług EURES jest bezpłatne i nie wymaga rejestracji w Urzędzie Pracy. Warto dodać, że osoby poszukujące zatrudnienia, jak i pracodawcy mogą skorzystać z pomocy doradców EURES, którzy mogą zaproponować konkretne oferty czy doradzić, jak podjąć bezpieczną pracę za granicą. Służą oni pomocą także w Powiatowym Urzędzie Pracy w Tarnobrzegu.